Sytuacja ma miejsce w sądzie. Początek rozprawy. Oskarżona jest prostytutka. Sędzia wypytuje ją. Imię. Katarzyna. Nazwisko. Nowak. Miejsce zamieszkania. Bydgoszcz. Wiek. Dwadzieścia siedem lat. Zawód. Oj, Andrzej, starczy może już tych wygłupów. Policyjny transporter podjeżdża pod prostytutkę. Uchyla się okno. Ile? Sto złotych z przodu, sto pięćdziesiąt złotych z tyłu. Na to odzywa się głos z głębi radiowozu. Dlaczego my z tyłu mamy płacić więcej? Pewna prostytutka postanowiła skończyć z zawodem, znaleźć męża i ustatkować się. Ale że w życiu miała tylu klientów, zadecydowała, że znajdzie tylko takiego faceta, który nigdy nie miał kobiety. I takiego znalazła. Programista z Australii. Przed nocą poślubną poszła do łazienki założyć sexy bieliznę, ale gdy wróciła, zobaczyła, że wszystkie meble są poprzesuwane pod ściany, a środek pokoju jest zupełnie pusty. Więc pyta, o co chodzi, a facet odpowiada: nigdy jeszcze w życiu nie miałem kobiety, ale jak się to robi tak jak z kangurzycą, to będziemy potrzebować dużo miejsca. Trzy dziewki jadą windą i zobaczyły na ścianie męskie nasienie. Pierwsza próbuje i mówi: sperma. Druga próbuje i mówi: sperma. A trzecia próbuje i mówi: tak, to sperma, ale nikogo z naszego osiedla. Kierowca tira po wielodniowej jeździe postanowił zabawić się w burdelu. Wchodzi do pokoju prostytutki, a ona rozbiera się do naga, wyjmuje wazelinę i smaruje swoją cipkę. Po czym kierowca tira ściąga z szyi łańcuch i owija swego członka. Prostytutka się pyta: co ty robisz? A kierowca tira rzecze: słuchaj, ty jesteś stara prostytutka, a ja jestem stary kierowca tira. W taką ślizgawicę bez łańcucha to ja nie jadę. Przychodzi prostytutka do prostytutki i mówi: powiem ci, kochana, ostatnio kupiłam sobie skunksa, bo dowiedziałam się, że dobrze liże. A co z zapachem? Pyta się ta druga. No wiesz, pierwsze trzy dni żygał, ale później się przyzwyczaił. Rozmawiają dwie prostytutki w windzie. Aldona, co tak tutaj śmierdzi spermą? Och, przepraszam cię, Jola, odbiło mi się. Tirówka stoi koło autostrady i czeka na klienta. Widzi, że samochód zatrzymuje się, więc podchodzi i zaczyna rozmowę z kierowcą. Ile dałbyś mi za numerek? Pięć tysięcy złotych, ale będę bił. Tirówka uznała, że warto poświęcić trochę bólu i dostać pięć tysięcy złotych. I zgodziła się. Po wszystkim pyta kierowcy: a długo pan będzie bił? Tak długo, aż oddasz mi pięć tysięcy złotych!